Tu Radio Kutno. Zapraszamy do wysłuchania wiadomości lokalnych. Centrum Muzyki i Tańca w Kutnie we wtorek dwudziestego pierwszego maja odbył się turniej wiedzy o doktorze Antonim Troczewskim. Głównymi organizatorami było Kutnowskie Towarzystwo Historyczne i Zespół Szkół numer dwa noszące imię doktora Troczewskiego. Oto jak ocenia turniej członek towarzystwa doktor Piotr Stasiak.
Kutnowskie Towarzystwo Historyczne po raz drugi w tym roku przeprowadziło edycję konkursu o patronie szkoły. Dzięki inicjatywie członka Kutnowskiego Towarzystwa Historycznego, pana Piotra Bielickiego, dziś mógł odbyć się konkurs poświęcony Antoniemu Troczewskiemu, honorowemu obywatelowi miasta Kutna. I konkurs ten miał na celu i edycja, kolejne edycje mają na celu przybliżenie postaci patronów szkół kutnowskich i szerzenie wiedzy na ich temat. Spodziewaliśmy się licznego udziału i tak też się stało. Nasze oczekiwania nie zostały zawiedzione. Cieszymy się również zakresem wiedzy młodzieży, bo dziś ten konkurs udowodnił, że młodzież interesuje się historią, interesuje się postaciami związanymi nie tylko z ich szkołą, ale i z historią miasta. Dzisiejszy konkurs stał naprawdę na wysokim poziomie i udowodnił, że ta wiedza naprawdę jest młodzieży bardzo duża. No, wygrać musiało, musiała jedna drużyna, tak się złożyło, że jest to drugie liceum imienia Kasprowicza w Kutnie. Gratulujemy zwycięzcom i mam nadzieję, że w przyszłym roku ten konkurs będzie również stał na wysokim poziomie, tak obecny.
Miejsce zajął zespół szkół numer jeden w Krośniewicach, reprezentowany przez Patryka Pawłowskiego i Wojciecha Miszczaka, a opiekunem była pani Renata Bulewicz-Garstka. Drugie miejsce zespół szkół numer jeden imienia Stanisława Staszica w Kutnie, reprezentowany przez Konrada Kusiaka i Wojciecha Bilickiego, a opiekunem pani Magdalena Śnieć. A pierwsze miejsce zajął drugie liceum ogólnokształcące imienia Jana Kasprowicza w Kutnie, reprezentowane przez Cezarego Grzyba i Adriannę Kruszyniak, a opiekunem był Artur Ciucek.
A mówił?
Piotr Bilicki.
Co powiedzą o sobie wygrani w turnieju?
Oczekiwaliśmy tego, oczekiwaliśmy tego, żeby dać dobre świadectwo naszej szkoły, żeby się nie skompromitować i żeby przede wszystkim przejść do tego ścisłego finału, co nam się udało i z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Przygotowywaliśmy się do tego konkursu od momentu, kiedy było wiadomo, że przechodzimy już do tego właśnie drugiego etapu. No i to tutaj właśnie taki rezultat przygotowań. Pierwsze miejsce.
Dziękujemy za udział w drugim międzyszkolnym konkursie historycznym Patron znany czy nieznany. Władzom samorządowym, wszystkim gościom, sponsorom, uczniom dziękujemy za przybycie. Na zakończenie dzisiejszej uroczystości w imieniu Dyrekcji Zespołu Szkół Zawodowych numer dwa zapraszam wszystkich na słodki poczęstunek przygotowany przez uczniów i nauczycieli naszej szkoły, a ufundowany przez Radę Rodziców.
Wysłuchali Państwo reportażu z turnieju wiedzy o doktorze Troczewskim. Audycję przygotował Marek Drabik.